Nic nie może przecież wiecznie trwać, co zesłał los trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, co zesłał los trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, za miłość też przyjdzie nam zapłacić.
Dzisiaj po raz pierwszy od dłuższego czasu byliśmy naprawdę zespołem. I tutaj dlatego mówię duży szacunek. Tak jak tu już słyszałem, że dzisiaj Mariusz nie rzucał bramek, ale dzisiaj Mariusz naprawdę bardzo mocno grał. I można, oczywiście wiadomo, że piłka ręczna jest też od bronienia i od rzucania, ale dzisiaj naprawdę mam duży szacunek przed własnymi zawodnikami, przed tym zaprowadzeniem. Problem jest oczywiście w tym, że mi się wydaje, że jeżeli można powiedzieć tak, każdy szuka jakiejś teorii czy argumentów do porażki, to wydaje mi się, ja bym szukał gdzieś w tym meczu ligowym, który wydaje mi się, że może tam...
Ostatnia kolejka przegrana przez was u siebie.
Tak jest, tak jest. Tam myślę, że przeciwnika, którego ostatnio wygrywaliśmy regularnie, podniósł głowę, uwierzył w to i w tym momencie sprowokowaliśmy jakąś sytuację, która u nas, w własnej hali, myślę, obiektywnie rzecz biorąc, dzisiaj, gdyby były podobne warunki stworzone z wszystkich argumentów, z wszystkich stron, myślę, że nie mielibyśmy problemu.